Tato!
Co tam jest?
Tu.
Twoje ślady? O kurcze.
Chodźcie za mną. To nie tam.
Mhm. I kto tu szedł?
Mama. No to.
Czekaj, tata ci kaptur ubierze. Poczekaj. Krz, krz.
Tak? Tato. O nie.
O nie.
Tato, tak.
No to chodź, zobaczymy w stronę garażu.
Już tam. Tato.
Jakie ślady zostawiasz? Popatrz, ktoś idzie za tobą. Kto to jest? Czyje to są ślady?
To.
Twoje.
Chodź, tato.
Który jest nasz garaż?
Tak.
Aha, tutaj, ten. Dobra, idziemy w stronę przedszkola? Chodź, zobaczymy, może nie zasypało naszego przedszkola.
Tato, ci.
No trzy. Goń, bestie, goń. Nie trzy, tylko dwa są. No chodź.
Chodź, tato.
Idziemy do przedszkola, tak?
Idzie sam.
A tu tyle śniegu nasypało, tak?
Tato.
Uwaga, ognia! O nie!
Chodź, tato. Chodź, tam. Tato.
Tak?
Chodź, tato.
No.
Mama.
Czyje to są ślady?
Mama.
Mamy to są ślady?
Tato.
Chyba nie, bo są duże. Mama ma małą nogę.
Tato.
Chodź, zobaczymy na ptaszki. O, o. Nie ma wody.
O, o.
O, o.
Chyba wszystko zamarzło, tak?
Aha.
No.
O, o, tato.
<laughs> Twoje ślady, no.
To. O, o, tato. Tato, bubu, tam.
Tak, bulbu. Co robią ptaszki?
Bubu.
Kąpią się. Marcelek, zrób babci papa tutaj.
Ała.
Już ci poprawię.
Ała.
Zrób babci papa. Powiedz papa.
Mój. Babo.
Marcelek? Ale nie spieszymy się do przedszkola. Chodź, bo jeszcze mamy czas.
Ja nie, tata. Ja nie. Ty. I tata, chodź.
A gdzie mam iść?
Tam.
Tam mam iść?
Tam.
No to chodź.
Tato.
Pokaż mi, gdzie się idzie do przedszkola.
Tam. O, o.
Tam się idzie? No to chodźmy.
O, o.
O, o. To chodź drogą.
No, sypie śnieg.
Chodź, ja tu.
Na rączki ja cię nie wezmę, coś ty. Chodź. Chodź, schowaj się za mną. Nie wezmę na rączki, nie, nie, nie.